Ostatnio zaczepiła mnie Jaga Hupało, z którą się wcześniej osobiście nie znałyśmy, ale którą ja oczywiście znam, no bo jak żeby nie znać Jagi Hupało, jest to ikona. E, zaczepiła mnie na jakiejś publicznej imprezie, mówiąc, że bardzo dobra zmiana, że bardzo jej się podoba, że pięknie i zapytała, czy to Filip, czy Filip Galas. Ja na to, że tak, to on. E, było bardzo miło i mnie, i Filipowi, e, że zostaliśmy skomplementowani przez taką sławę. I wydaje mi się, że opinia z ust osoby, która kreo-, kreuje modę, która zna kanony, e, wie, jak to się robi, żeby było dobrze. Osoba z, e, e, opinia z ust osoby, która, e, również mnie kocha, mojej mamy, mojego męża, e, z ust, e, osób, których zdanie jest dla mnie ważne, jest dla mnie wiążąca i jakoś tam cenna. Natomiast nie mogę brać pod uwagę, e, o-, opinii wszystkich ludzi, bo nie jestem w stanie ich wszystkich zaspokoić. Jestem w stanie zaspokoić siebie. I na tym poprzestanę w tej ma-, w materii włosów.